Dzień dobry Państwu, w dzisiejszym odcinku Vivo X sto Ultra już dostępny w Trading Shenzhen i to jest niesamowita nowość. My kupimy i zobaczymy, jak to będzie. A kupimy go z fajnym rabatem i zaraz zobaczysz. A rabat dotyczy ładowarki za pięćdziesiąt procent i to najnowszej ładowarki, co jest bardzo fajne. Dodatkowo mają tutaj również mm, Vivo Pada trzy, tutaj taki najpiękniejszy trzynaście cali, to bardzo duży, trzy K ekran, sto czterdzieści cztery herce, to naprawdę potęga. Wow. No i rabaty na starsze modele, jak no, X S Pro to jest najnowszy model, a już jest zrabatowany. Starszy model jeszcze tańszy, Oppo Find X siedem Ultra za szokujące osiemset euro. Pamiętacie, jak dobry to był telefon? Wow. To jest super cena. W tej samej cenie jest Honor Magic, ale myślę, że Oppo jest lepszym wy-, wyborem. No i Redmi Turbo trzy, no to jest niesamowite. Ja ten telefon gdzieś tutaj mam, proszę bardzo, tych telefonów du-, dużo. Redmi Turbo trzy, mam go tutaj, powiem wam, że recenzja wkrótce. Piękny ekran, zobacz, to nie jest taki, że budżetowy, ale to wszystko jest piękne tutaj. No, ja może zmienię tapetę, bo, bo to wiesz, wiesz jak jest, nie? No, a tapet jest dużo i takich pięknych, wspaniałych, no, zielonych. To jest petarda. To jest, a, nie, nie będzie widać na kamerze, ale za takie pieniądze, tu masz Snapdragona osiem generacji trzeciej S wersję, czyli tu troszeczkę light, nie? Ale to i tak, za trzysta dwadzieścia siedem euro to jeszcze to, to, to jest szok. No i OnePlusik w ogóle na promocji. Hit tego roku, no lepszego telefonu za te pieniądze to chyba nie ma. W tym przedziale cenowym oczy-, oczywiście, nie? Ale to jest naprawdę hicior. No i zobaczmy, jak można dodać sobie te kody i co z tego wyniknie. Wersja tytanowa jest dostępna teraz. Już możesz zamówić, yy, jak i wersja czarna, jak i wersja biała. Wszystkie dostępne, ale na razie dostępny tylko najwyższy układ, czyli szesnaście na jeden terabajt. I takiego, yy, zakupię. Jeśli chciałbyś niższe, czyli troszkę tańsze, no to oczywiście trzeba będzie poczekać do, do cztery i pół tysiąca, no do tysiąc złotych taniej. Do końca miesiąca. Koniec miesiąca, no to już jest dwudziesty siódmy, no to już lada dzień powinien być.
Początek przyszłego miesiąca. I koniec tego. Oczywiście. A przypominam, że jest dużo promocji i to takich sporo promocji, no trzy stówy, a niektóre są sześć stówek, patrz, zobaczcie taniej. sześć stówek, no to to jest fest promka na X sto Ultra sześć stóweczek. Yy, mamy również, tu jak sobie tu klikniesz na deale, to masz różne, różne smart, smartfony, prawda? I mamy Redmi Turbo trzy za tysiąc sto siedemdziesiąt dziewięć, no jest. Jest tych promocji. osiemset pięćdziesiąt jeden złotych taniej Fold trzy. I tego też kupiłem i tego też będziemy yy, obczajać. To jest najdroższa wersja, ale można go mieć taniej za pięć tysięcy czterysta. Pamiętajmy, yy, nie, bo to jest wersja regularna, a to jest Pro. Ok, to za sześć dwieście. Pamiętajmy, że te, te składane to one są bardzo drogie zawsze. One były drogie w Polsce też. No dobrze, ale wróćmy do naszego, do naszej Ultry. Tutaj tych deali jest sporo na różne sprzęty, tak jak mówiłem, jedenaście aż stron deali. Wróćmy sobie na tą Ultrę. Gdzie ta Ultra była? Tutaj. Ja wybrałem kolor tytanowy, jest jeszcze szary i biały. Oczywiście wszystko dostępne. I oczywiście możesz zapłacić PayPalem, Bitcoinem, Ethereum, U S D T, krypto grubo, Visą, Mastercardem, Apple Pay, Google Pay, no a nawet Blikiem, Przelew dwadzieścia cztery. Zobaczymy sobie product details, najnowszy procesor, oczywiście najnowsza grafika, dużo ramu, pięćdziesiąt megapikseli i tutaj sensor L Y T dziewięćset. Ten sam sensor znajdziemy w Oppo Find X siedem Ultra, tylko tu będą inne obiektywy zapewne. dwieście megapikseli i sto razy zoom, trzy siedem optyczny. No, zapowiada się fajnie. osiemdziesiąt watów ładowanie i trzydzieści bezprzewodowe. pięć tysięcy pięćset miliamperogodzin bateria. Sieci są wszystkie dostępne, B dwadzieścia, N dwadzieścia, to wszystko jest dostępne, także pięć G powinno chodzić jak w szwajcarskim, e, zegarku. No i nie wiadomo, czy będzie miał polski język, bo tutaj jest, e, niemiecki, angielski, hiszpański, francuski i tak dalej, czyli nie wiadomo, czy jest ten polski. Zobaczymy, przyjdzie, zobaczymy. Tu jest taka informacja, ale zobaczymy. W każdym razie jest opcja, żeby spolszczyć na stronie Trading Shenzhen YouTube'owej, na ich, na ich kanale YouTube'owym jest taka informacja, jak to zrobić. Z każdym Androidem. Dodajemy oczywiście tą ładowareczkę do koszyka. Widzimy, do, dodana jest i klikamy Add, Proceed i od razu się nam pokazał kodzik. Ładowarka za pięćdziesiąt procent. Robimy tak, pach i add i sto sześćdziesiąt trzy złote w koszyku. Ale to nie koniec, proszę Państwa, bo mam jeszcze, yy, taki kod, który robi wrażenie.
Ja go zaraz gdzieś tutaj znajdę. A te kodziki się kumulują. Ja nie wiem, czy oni to wiedzą, że to się kumuluje, ale póki jest, to trzeba korzystać. Robisz tak, taki kodzik, spauzuj sobie wideo i przyczepisz, jeśli by się chciał. Oczywiście on będzie w linku w opisie, to można sobie przepisać. I ciach. I czterdzieści dwa złote jeszcze, bach, ucięło. I to ja rozumiem eleganckie e, rabaciki. No i do koszy i kontynuujemy zakup i, i przyjdzie. Zobaczymy, ile będziemy musieli czekać. Średnio czekam od nich na smartfony jakieś dziesięć dni, więc dzisiaj jest dwudziesty siódmy, więc no siódmego. Tak, do siódmego, nie? Może wcześniej. No to w przyszłym tygodniu, w przyszłym y, miesiącu będzie. Mm. No i chyba tyle. Super. Ja jestem zadowolony. Zakupiony. Kody rabatowe zrealizowane. Dużo nowości jest. No, ta ładowareczka to jest nowość, proszę Państwa. Idź sobie do sklepu i zobacz, ile ładowarka pięćdziesiąt watów kosztuje. No trzysta złotych to kosztuje. A ja ją wyharaczyłem za połowę do X sto i do ten. No ale to jest ładowarka. To każdy telefon naładujesz. Wygląda spoko. O. Kładziesz tak. Takie coś mi się przyda, no bo potrzebuję akurat. sześćdziesiąt stopni tu jest. A ma chłodzenie w środku. Aha. Jakie tutaj gadżety mają różne, patrz. No nie wiedziałem. Teraz, teraz już wiesz. Oczywiście link w opisie, linki afilacyjne. Za to, co zrobimy na afilacji, kupimy kolejny smartfon, by pokazać, jak to wszystko działa, jak to pięknie i czy warto. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam i polecam.